Pani Natalia przyjechała z mamą i córką z Kijowa. Gdy bombardowania stolicy nasiliły się, wyjechały za miasto, ale tam wojna też je dopadła. Najpierw chowały się w piwnicach, aż udało im się dotrzeć do Lwowa.
Тут нам дуже сподобалося.
Bardzo nam się tu podoba, mamy swoje mieszkanie, wszystko jest nowiutkie. Mieszkamy we trójkę, moja mama, ja i moja córka. Wielu naszych znajomych i przyjaciół wyjechało za granicę, ale my nie chcemy tam jechać. Tu jest nasza ziemia, Ukraina, i chcemy wrócić do Kijowa.
Pan Wiktor z Charkowa jest inwalidą, nie chciał opuszczać swojego domu, ale kiedy bomba trafiła w sąsiedni budynek, nie miał wyboru i razem z żoną wyjechali.
В академии жили, в сельхозакадемии.
Początkowo mieszkaliśmy w Lwowskiej Akademii Rolniczej. Było nas sto pięćdziesiąt osób w jednej sali sportowej.
На полу, в спортзале.
Potem wolontariusze skierowali nas tutaj.
Сюда волонтеры приехали тут, сказали.
Mamy dobre warunki do życia. Chcielibyśmy wrócić do Charkowa, ale na razie nie możemy, bo dalej bombardują nasze miasto.
Жена поехала, регистрировалась.
Wiele osób uciekało ze swoich domów pod rosyjskim ostrzałem. Wyjeżdżali tak jak stali, z jedną torbą.
Uciekaliśmy biegnąc. Pociąg mieliśmy z Kramatorska, a już na drugi dzień w ten dworzec uderzyły rakiety. Mieliśmy ogromne szczęście, że przeżyliśmy. Mieszkam tutaj z wnukiem. Jestem jego opiekunką, bo jest inwalidą. Jest nam tu dobrze. Lwowianie są dobrzy i serdeczni. Otrzymaliśmy ubrania i możemy się przebrać.
Uciekając przed wojną, ludzie pamiętali też o swoich czworonożnych przyjaciołach. Wśród uchodźców są też psy i koty.
Да, ми приїхали з собачкою, їхали на автобусі, і нас спочатку переселили в Купол, а потім сюди, до місто.
Nie było go z kim zostawić w Kijowie. W sąsiedni dom trafiła rakieta i wszyscy mieszkańcy uciekli, więc wyjechał z nami.
We Lwowie przebywa obecnie prawie trzysta tysięcy osób, uciekinierów z terenów objętych walkami. Dzięki wsparciu polskiego rządu we Lwowie zbudowano już sto osiemdziesiąt domków kontenerowych, w których tymczasowo mieszka ponad siedmiuset uchodźców ze wschodu Ukrainy.
Категорія людей, яка в даному містечку проживає, це є категорія, де зараз відбуваються гарячі дії.
Wielu z nich nie wie, czy ich mieszkania ocalały na terenach, gdzie toczą się walki.
Тобто це є Попасна, це є Луганськ, це є Слов'янськ, це є Донецька область, це є Миколаївська область, це є Херсон, це є Дніпро, Дніпро, це є Харків.
Mamy kilka rodzin z Mariupola, które straciły dorobek całego życia i nie mają dokąd wracać. Ci ludzie są bezbronni. Oni oprócz rzeczy codziennego użytku potrzebują przede wszystkim dachu nad głową.
Це ті люди, які
Przy miasteczku kontenerowym powstały także pokoje zabaw dla dzieci. Tam najmłodsi mają dostęp do komputerów, internetu, książek i zabawek.
Така ігрова зона, де є ігри для різних вікових категорій дітей.
Mamy tu strefę gier i zabaw dla dzieci w różnym wieku.
Крім того, ми організовуємо навчальні заняття, а також розвиваючі і комунікативні.
Organizujemy zajęcia szkoleniowe, rozwijające i komunikacyjne. Takie spędzanie czasu przez dzieci pomaga im w rozładowaniu stresu i zdystansowaniu się od przeżyć i problemów, z którymi się zetknęły.
Це є таке ем, усвідомлене дозвілля для дітей. Воно допомагає їм зняти стрес.
W przyszłym tygodniu na Sichowie zostanie otwarte kolejne takie miasteczko. Łącznie w budynkach kontenerowych zamieszka ponad tysiąc osób. W wyniku rosyjskiej agresji dziesięć milionów Ukraińców musiało opuścić swoje domy, ponad trzy miliony z nich przyjęła Polska.